Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. I w tym odcinku zmierzymy się z kolejnym bossem na heroicznej iglicy, którym będzie Otchłarion, bodajże on się tak nazywa. Była to jedna z ciekawszych i bardziej kreatywnie wymyślonych walk na, norm- walk na normalu, więc trochę obawiam się tego, jak nam pójdzie na heroiku. Jako że priorytetem w tej walce jest to, żeby zablokować oba portale bossa, więc postanowiłem wybrać deck, który ma bardzo dużo małych stworów i bardzo szybko i łatwo zapełnia cały stół tymi stworami. Czyli dzisiaj pogramy sobie jednym z decków, których chyba <laughs> najbardziej w grze nienawidzę spotykać, których najbardziej w grze nienawidzę spotykać na rankingach, czyli Zoolokiem.
Otchłarion sprawuje pieczę nad wszystkimi portalami w Karazhanie. Musimy mieć jego urządzenie sterujące.
Dobra, na heroiku jak widzimy szał otchłani kosztuje tylko jeden many i daje aż osiem punktów ataku, co oznacza, że jeżeli już w pierwszej turze nie zablokujemy portali, to oberwiemy za szesnaście na mordę. W pierwszej turze. Czyli tak naprawdę nie, o-, nie ogarniemy w miarę portali i giniemy w drugiej turze, więc... Więc ciekawie, że tak powiem. Misja numer jeden, jak dostaniemy taunta, postawić go po prawej, a jak nie dostaniemy taunta, to zablokować lewy portal. Żeby maksymalnie zminimalizować otrzymywane przez nas obrażenia.
Dusza będzie moja!
Kurczę, to nie jest to, na co liczyłem. Jakiś Voidwalker by mi się przydał. Wrzuciłem też do talii tarczownika zero na cztery za jeden many. Może on się trafi? Aha, czyli jak widzimy, jednak będziemy musieli przyjąć szesnaście punktów obrażeń na mordę w pierwszej turze.
Te promienie wzmacniają smoka.
No dobra, obawiam się, że to będzie bardzo krótka walka.
Zablokuj je stronnikami.
Masakra, szesnaście w pierwszej turze. Aha. Świetnie, po prostu cudownie. Dobra, jest Voidwalker. Jest Woj-, Voidwalker, chociaż tyle dobrze, ale myślę, że mimo tego postawimy Wkurzotrona po lewej. Bo on i tak ma boską tarczę, więc, y, sprawienie, żeby mój przeciwnik atakował tylko raz, także jest całkiem spoko opcją. No okej, i tyle. I to było na tyle, jeżeli chodzi o drugą turę. Miejmy nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej. Dobra, zróbmy tak. Jako że mamy taunta, to w dalszym ciągu, kurczę, podwójny atak teraz będzie miał. Jak go zab-, nie, nie będzie miał podwójnego ataku, bo przecież ten przejmie jego efekt. Dobra, Wkurzotron jeszcze w tej turze mnie obroni, a od kolejnej już zaczniemy po prawej stronie wystawiać taunty.
Modulacje przepływu są idealnie.
O ile mój przeciwnik nie użyje żadnego obszarowego zaklęcia, które mi cały stół wyczyści, bo tak naprawdę na normalu byliśmy chwilę i nie zdążyliśmy całej talii mojego przeciwnika poznać.
Powiedz nam, za którym jest Medi.
Okej, Wkurzotron umiera. Tutaj przejmuje radny z mrocznych włości Furię Wichru. Jeszcze dostaje cofnięcie do ręki, po prostu cudownie. I znowu osiem na mordę. I tym sposobem zostaje nam sześć punktów życia na początku walki tak naprawdę. Dobra, wystawiamy w ten sposób, dlatego postanowiłem wystawić jego, a nie Voidwalkera, bo jednak cztery punkty życia po prawej stronie są cenniejsze od trzech, gdyż przejmują na siebie aż trzy ataki. Miejmy... Kogo? Ja pitole. Dobra, giniemy. Ale tak przeżyłem dłużej niż się spodziewałem. Nie no, ta pierwsza tura nas totalnie rozwaliła, w której nie mogliśmy nic wystawić, bo nie dostaliśmy ani Voidwalkera, ani tarczownika. Więc uznajmy, że to była taka rozgrzewka <laughs> po raz kolejny. Ale spoko, myślę, że to jest do ogarnięcia, oby tylko mój przeciwnik nie miał tyle szczęścia, co w tej walce. I powinniśmy jakoś, da- jakoś dać radę.
Kontra! Otchłarion!
O, dajesz otchłarion, dajesz. Dobra, jest Voidwalker, jest tarczownik, więc początek walki znacznie lepszy od poprzedniego. I myślę, że zostawimy wszystkie karty. W pierwszej turze użyjemy tarczownika po prawej, w drugiej grubiańskiego sierżanta po lewej.
Te promienie wzmacniają smoka.
Albo nawet nie będę musiał jego wystawiać, będę mógł użyć mrocznego handlarza.
Zablokuj je stronnikami.
Dobra, Voidwalker po prawej. Niech zablokuje mojego przeciwnika, chociaż w tej pierwszej turze. Teraz będziemy mieli o tyle lepszą sytuację, że nie będziemy zaczynać gry tak naprawdę. Nie zaatakował go? Dlaczego on go nie zaatakował? Czy się coś zbagowało? Przepraszam bardzo, przecież powinien go uderzyć. Stało się coś bardzo dziwnego. Jeżeli mój przeciwnik znowu nie zaatakuje... Okej. Powinienem najpierw zaatakować nożownikiem. Tu misplay z mojej strony, bo teraz nie będę mógł nim drugi raz zaatakować. Tak, wiem, źle zrobiłem. Ale dlaczego on Voidwalkera nie atakuje, to nie mam zielonego pojęcia. Kogo? Pewno jego. Tak też myślałem, tutaj zaskoczenia żadnego nie było z mojej strony, ale na szczęście jest drugi radny i tym razem błędu nie popełnię, najpierw zaatakuję, potem wystawię radnego. No i na face myślałem, czy by nie wystawić drugiego tarczownika po tej stronie, ale postanowiłem, że lepiej nie, bo wtedy będzie mógł zaatakować swobodnie jego swoją mocą specjalną i go od razu zabić. Dobiera karty, okej. Na szczęście nic poza tym nie zrobi, ale powiem wam, że mnie trochę to zaskoczyło, że mój przeciwnik nie atakuje, kiedy mamy taunta z punktami ataku po prawej stronie.
Dobra, no to wystawiamy stron... Serio? Liczyłem na coś lepszego, na jakiś Power Overwhelming. Power Overwhelming swoją drogą było w tej sytuacji całkiem dobre. Może dobiorę? Giermek Argentu? Nie zupełnie to, na co liczyłem. No dobra, debuffujemy stronnika z Furią Wichru, idziemy po mordzie. Trochę już obrywa mój przeciwnik, więc myślę, nie jest źle. No ale fakt faktem jest taki, że musimy sobie po prawej stronie zdecydowanie miejsce zrobić, bo mamy <laughs> zapchaną stronę. Portale oczywiście nie są traktowane jako stronnicy, ale miejsce na stole mi tak czy siak zapychają, więc trochę tutaj mam ograniczony, ograniczone, że tak powiem, pole do popisu.
Potrzebujemy tych portali. Goście zaczynają wrzucać księgi do puli many.
Dobra, cofnął jego. Trochę szkoda, ale jakoś trzeba będzie dać radę. Kurczę, nawet używając pazura nie atakuje. No nie ukrywam, jest to dość dziwne. Może teraz Power Overwhelming? Znowu nie. No dobra, nie to nie. To atakujemy go po mordzie w dalszym ciągu. Ale powiem wam, nieatakowanie tauntów przez mojego przeciwnika to jest trochę fail w tym momencie, bo ja tutaj spodziewałem się jakiegoś wielkiego wyzwania, a okazuje się, że boss jest zbagowany i przeraża go Voidwalker, który ma jeden punkt ataku. O! No to tutaj mnie mój przeciwnik, muszę powiedzieć, zaskoczył. Nawet Voidwalkera postanowił zaatakować. Jak zobaczył, że został mu tylko jeden punkt życia. Dobra, blokujemy go i czy w ogóle już mam Litala? sześć, osiem. Mam Litala, dobra. Zrobimy zatem w ten sposób. Chociaż nawet nie musiałem go wystawiać, wystarczyłoby, żebym użył ogień duszy i to by tak naprawdę w tym momencie wystarczyło. No i otchłarion ginie, ale powiem wam, jestem zawiedziony, bo spodziewałem się dużego wyzwania, a się okazało, że boss jest zbagowany. Coś te taunty zdecydowanie bagują te bossy na przygodach.
Niech no tylko sobie przypomnę, jak to działa.
I to już nie jest pierwszy raz, kiedy boss nie atakuje tauntów, bo coś, bo nie wiadomo co, bo po prostu ma taki kaprys. No ale dobra, otchłarion pokonany. Mamy drugie zwycięstwo w Iglicy i tak naprawdę to, co nam zostało, to tylko ostatni boss do pokonania na heroiku, ale nim zajmiemy się w kolejnym filmie. Na dzisiaj to było tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!